Trzeba się go jakoś dyskretnie pozbyć. To jest powstanie i nie ma tu miejsca na samowolę i walkę na własną rękę. A Krauthofer tego widać zrozumieć nie może. Urazić go nie można, bo posłuch u ludzi ma, a każdej pary rąk szkoda, prawda? No, ale na misję specjalną do Berlina da się pewnie namówić. Będzie sam działał, a to bardzo w jego stylu. Bardzo. Nic tam oczywiście nie załatwi, bo i szans na to nie ma żadnych. Ale przynajmniej ochłonie trochę. A o resztę będziemy się martwić po powrocie. Mam rację, prawda?
Jedną z najbarwniejszych postaci Wielkopolski połowy XIX wieku był Jakub Krauthofer-Krotowski. Urodzony 28 lipca 1806 roku w Byninie koło Kórnika. Niemiec z pochodzenia dobrowolnie się spolonizował, z czasem zaś został także jako adwokat żarliwym orędownikiem praw ludności polskiej w Wielkim Księstwie Poznańskim. Podczas wydarzeń Wielkopolskiej Wiosny Ludów był jednym z najaktywniejszych dowódców partyzanckich, a w Mosinie ogłosił nawet odrodzenie Rzeczpospolitej Polskiej. Krauthofer zmarł w Berlinie. Do grona czołowych polskich pisarzy historycznych należy Józef Ignacy Kraszewski, autor m.in. monumentalnego cyklu powieściowego będącego ilustracją dziejów Polski. Urodził się 28 lipca 1812 roku w Warszawie, lecz swą aktywną działalność prowadził w Wielkopolsce i w polskich środowiskach emigracyjnych. W Poznańskiem Kraszewski przyjmowany był z wielką estymą, a w 1884 roku pamiątki pozostałe po uroczystych obchodach 50-lecia swojej pracy literackiej zapisał Poznańskiemu Towarzystwu Przyjaciół Nauk. Część z nich mogliśmy oglądać na wystawie w Muzeum Narodowym. W stolicy Wielkopolski jest ulica Kraszewskiego, a od szeregu lat przy ulicy Wronieckiej 14 działa poświęcona pisarzowi pracownia muzeum. 28 lipca 1826 roku zmarł generał Józef Zajączek, namiestnik Królestwa Polskiego. Był współpracownikiem Tadeusza Kościuszki, uczestnikiem kampanii napoleońskich, z czasem jednak zaczął blisko współpracować z zaborcą rosyjskim. Z Wielkopolską Józef Zajączek związał się poprzez dobra Opatówek w Kaliskiem, które jako donacja zostały mu przekazane przez Napoleona w 1807 roku.
Widocznym, a celowym nawiązaniem do tradycji jest nazwa wsi Racławice, położonej w majątkach księcia namiestnika w południowej Wielkopolsce. Profesor Łucjan Kamieński, urodzony w styczniu 1885 roku w Gnieźnie, był wybitnym przedstawicielem poznańskiego świata muzycznego w okresie międzywojennym. Komponował i prowadził działalność pedagogiczną. Wspólnie z Henrykiem Opieńskim organizował Państwową Akademię i Szkołę Muzyczną, a w latach 1938-39 był dziekanem Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Poznańskiego. Łucjan Kamieński zmarł w lipcu 1964 roku.